Sierżant sztabowy Karolina Żych, oficer prasowy komendanta powiatowego Policji w Drawsku Pomorskim.
Pani rzecznik, wciąż przestrzegacie przed oszustami, ale jednak dochodzi do tych zdarzeń.
Policjanci przestrzegają mieszkańców powiatu drawskiego przed oszustami, którzy próbują wyłudzić pieniądze metodą na tak zwanego policjanta bądź wnuczka. Sprawcy działają z reguły w określony sposób. Dzwonią na telefon stacjonarny osoby starszej, podając się za najbliższego członka rodziny. Z reguły informują, że albo padli ofiarą jakiegoś przestępstwa, albo spowodowali wypadek ze skutkiem śmiertelnym i pilnie potrzebują dużych pieniędzy. W momencie, kiedy pieniądze osoba starsza przekazuje oszustom, kontakt z nimi się urywa.
W ostatnim czasie dochodziło na naszym terenie do zdarzeń.
W przeciągu tego tygodnia mieliśmy ponad dziesięć zgłoszeń, gdzie osoby starsze informowały nas o próbie wyłudzenia od nich pieniędzy. Niestety trzy z tych zdarzeń były skuteczne. Starsze osoby z naszego powiatu, z, głównie z Drawska Pomorskiego i z Złocieńca, oddały ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy w ręce oszustów.
No właśnie, wciąż prowadzicie akcje i jak? Jak się chronić przed tymi oszustami?
Przede wszystkim w momencie, kiedy zakończymy taką rozmowę, zadzwonić do najbliższego członka rodziny, potwierdzić tę informację albo do kogoś z bliskich, żeby spróbowały nam pomóc w tej całej sytuacji. Możemy również zadzwonić na numer alarmowy i zapytać, potwierdzić, czy faktycznie takie działania miały miejsce.
Oszuści dzwonią tylko do seniorów, czy też do osób młodszych?
Z reguły dzwonią do osób starszych i dzwonią na telefony stacjonarne.
Czy oszuści dzwoniąc wiedzą, do kogo dzwonią, czy dopiero w trakcie rozmowy próbują się dowiedzieć, z kim mają do czynienia?
Bardzo często oszuści nie wiedzą, do kogo dzwonią, ale w trakcie rozmowy osoby starsze same podpowiadają imiona wnuczków albo dane jakieś szczegółowe, które mogą określić, z kim rozmawiają.
Czy po tych ostatnich oszustwach e, będziecie jeszcze bardziej informować społeczeństwo, żeby było jeszcze bardziej czujne?
Cały czas policjanci na terenie całego powiatu prowadzą działania zmierzające do poprawy bezpieczeństwa osób starszych. Przypominamy im, jak dbać o swoje bezpieczeństwo i nie dać się oszukać.